Witam wszystkie grzeczne dzieci. Dziś przeczytam Wam bajkę Lilo i Stitch pod tytułem Występy. Dziś odbywał się pokaz tańca i Lilo bardzo chciała zabrać ze sobą Stitcha, swego nowego ulubieńca. Proszę, pozwól mi go wziąć, błagała Lilo swoją starszą siostrę. Nic z tego, Lilo, odpowiedziała Nani. Będzie grzeczny, obiecuję, nalegała Lilo. No dobrze, zgodziła się niechętnie Nani. Nani obawiała się, że Stitch narobi im kłopotu. Była przekonana, że to dziwne stworzenie znalezione w schronisku nie było prawdziwym psem. Inne psy trzymały się od niego z daleka i wydawało się, że Stitch do nich zupełnie nie pasuje. Zresztą Lilo też bardzo różniła się od swoich rówieśniczek. Często się z nimi kłóciła i nie mogła z żadną znaleźć wspólnego języka. Lilo i Stitch byli więc do siebie bardzo podobni. Kiedy przyjechali na miejsce, Nani uścisnęła młodszą siostrę. Proszę, bądź tylko grzeczna, powiedziała do Lilo. Ty też bądź grzeczny, Lilo zwróciła się do Stitcha. Wierzę, że będziesz. Gdy Lilo i Stitch usiedli, usłyszeli drwiący śmiech innych dziewczynek. Przyprowadziłaś kogoś ze sobą, Lilo? Zapytała nauczycielka tańca. To jest mój pies, powiedziała Lilo, wstając. Wabi się Stitch. Wzięłam go ze schroniska. Ale brzydki, stwierdziła Martli. Martli, bądź miła, zwróciła jej uwagę nauczycielka. A czy on umie aportować? Zapytała Martli i rzuciła Stitchowi balon wypełniony wodą. Stitch zgrabnie złapał balon i odrzucił go do Martli. Nie, krzyknęła Lilo i rzuciła się w stronę Martli, niechcący przewracając dziewczynkę. Balon uderzył Lilo i pękł, a woda rozlała się wokół. Och, Lilo, westchnęła nauczycielka, chyba powinnaś zaprowadzić swego ulubieńca do domu. Lilo wzięła Stitcha na ręce i wybiegła z sali. Oboje usiedli na krawężniku. Znowu mieliśmy kłopoty, powiedziała Lilo. Dlaczego rzuciłeś balonem w Martli? Stitch jęknął. Tak, wiem, ty nie aportujesz, jak mogłam zapomnieć? Zastanowiła się przez chwilę. A może pogralibyśmy w piłkę? To trochę podobne do aportowania, ale jest jedna różnica. W aportowanie bawisz się ze swoim zwierzakiem, a w piłkę grasz z przyjacielem. Myślę, że jesteś raczej moim przyjacielem niż zwierzakiem, Stitch. Stitch kiwnął łebkiem i dwoje przyjaciół spędziło wesołe popołudnie, grając w piłkę. Przeczytam wam bajkę Dinozaur pod tytułem Wyścig w dżungli. Aladar biegł przez dżunglę najszybciej jak mógł. Serce waliło mu w piersi ze zmęczenia. Gałęzie drzew i liany smagały go po twarzy, ale on nie zwracał na to uwagi. Szybciej, szybciej, przyjacielu! Krzyczał mu do ucha Zini. Jechał na grzbiecie Aladara, trzymając się jego szyi.
Obaj brali udział w swojej ulubionej grze Wyścig w dżungli. Z Zinim na plecach Aladar biegł z jednego końca lemurów na drugi. Uważaj! Krzyknął nagle Zini, ale było już za późno. Aladar nie zauważył w porę grubej liany, która rosła w poprzek ścieżki. Ułamek sekundy później potknął się o nią i przewrócił, wyrzucając Ziniego w powietrze. Aladar upadł ciężko na ziemię. Uderzył głową w pień drzewa. Po chwili usiadł na ścieżce, ciężko dysząc. Wszystko wokół wydawało mu się zamglone. Dopiero po dłuższej chwili odzyskał ostrość widzenia. Nigdzie jednak nie widział Ziniego. Wstał i rozejrzał się dookoła. Zini, zawołał, Zini, gdzie jesteś? Aladar stał nieruchomo i nasłuchiwał, ale wokół panowała absolutna cisza. Serce zaczęło mu mocniej bić, tym razem ze zdenerwowania. Gdzie był jego przyjaciel? Co będzie, jeśli jest ranny? Zini! Krzyknął jeszcze głośniej i zaczął przeszukiwać okolice. Rozgarniał na boki gałęzie, liany i liście. W przeciwieństwie do niego Zini był mały i łatwo go było przeoczyć. Aladar przeszedł już spory kawałek dżungli, gdy nagle ujrzał Ziniego, jak huśta się na lianie. Wylądował właśnie na gałęzi tuż obok Aladara. To było zachwycające, wykrzyknął podniecony. Najpierw przeleciałem w powietrzu jak meteor, potem złapałem się liany i przeleciałem niemal na drugą stronę wyspy, prawie do samego oceanu. Aladar odetchnął z ulgą. Był taki szczęśliwy, widząc swojego przyjaciela w dobrym stanie. Martwiłem się o ciebie, powiedział. Zini wskoczył na grzbiet Aladara i przywarł do jego szyi swoimi długimi, futrzanymi łapkami. Ten lot był wspaniały, czułem się jak ptak. Zróbmy to jeszcze raz. Aladar potarł głowę. Miał sporego guza w miejscu, w którym uderzył się w drzewo. Chyba muszę trochę odpocząć, odparł. Zini był bardzo rozczarowany. No dobrze, zgodził się niechętnie, ale możemy spróbować jutro. Co ty na to? Zaproponował Aladar. Doskonale, ucieszył się Zini. Dobranoc.